Kurwa. Jebany wodospad na drodze, nie? Siemka, siemka. Minęliśmy Forsa tunel. Jesteśmy jakoś godzinę od Narwiku. Ogólnie jadę na Hammerfest, ale muszę wjechać na Narwik, przeładować parę palet. Później wyjechać jeszcze na Bjerkvik, to jest około pół godziny od Narwiku. I tam mam do zrzucenia dziewięć palet i pięć do zabrania. I tniemy na Hammerfest. E, ogólnie no co? Kurwa, dobrze się trzyma to Volvo sześćdziesiąt sześć w takim zakręcie. Idzie jak wściekłe. No ale wczoraj już miałem jedną przygodę już. A jak się zjedzie z Krokmo, ogólnie na Krokmo też bardzo sypało. Ale jak się zjedzie z Krokmo, to jest taki bardzo krótki zjazd w dół i zaraz ostry zakręt w prawo. No i tak przede mną jechał koleś, tak się pierdzielił, pierdzielił na tym zjeździe. Ja widzę, że on tam cuduje ze światłami stopu. Wiesz, z-, dojechałem też do tego zjazdu. Daję po hamulcach. <laughs> E, auto w poślizg bokiem. Szybko odpuściłem, e, dohamowałem jeszcze raz, już auto złapało przyczepność. E, także było ciekawie, było ciekawie. E, w zamian za... Porównałbym to do takiego podwójnego shotu z espresso. Od razu się przebudziłem. Nawet wagi nie musiałem przelewać. Dwie osie ciągnące to jest... To jest poezja. O, jo, także było ciekawie. Dwie dziesiątki już mam wyjechane. Wczoraj nawet dziesięć sześć jechałem. No, musiałem zrobić prom. Zamówiłem prom. Była informacja i na Statensach, i na stronie promu, że o dziewiętnastej będę płynął, także... No także już musiałem zdążyć na ten prom. Skręcam już z E sześć tutaj na drak, na tą drogę na prom. Mam jest około czterech kilometrów, może pięciu dojazdu. I skręcam w tą drogę, a patrzę, a tam Statensy stoją na przystanku. A to jest norweska tak jakby inspekcja transportu, ale oni ogólnie są odpowiedzialni za drogi.
Ale na szczęście kontrolowali tylko osobówki z przyczepkami, także... Także jest git. Dojechałem na prom, zrobiłem wydruk, opisałem, czemu to zrobiłem, co wiozłem i dlaczego właśnie musiałem przegiąć. Ogólnie jest dobrze. Wiecie co, przed tunelem, zanim zacząłem nagrywać, było minus siedem. Już jest minus siedemnaście. Także tak, minus siedemnaście to już, to już się fajnie słyszę. Mm, ogólnie ważę teraz niecałe czterdzieści siedem ton. A się hopy porobiły. A, to potrafi wybić auto z toru. Taki podskok, taka hopa. Mhm, trochę boczkiem, ale stabilnie. Nie wiem, gdzie dzisiaj uda mi się dolecieć. Zostały mi tylko dziewiątki już mi zostały. Z Narwiku jakby była idealna droga, to na dziewięć godzin bym doleciał, ale mm, to raczej się nie uda. W poprzednim tygodniu była odwilż. Kolejny raz. I do tego były silne wiatry. Był chyba rekordowy orkan. Tak to się tutaj nazywa, orkan. Gdzieś tam w górach ponad trzysta na godzinę zarejestrowali wiatr. Strasznie wiało. Było kiepsko. Dużo ciężarówek w ogóle zwiało z drogi. Ja miałem propozycję jechać akurat na tego tripa, ale pojechał kto inny.
Ja z chorobowego wróciłem i, i chciałem jeszcze chwilę w domu posiedzieć. Wyjazd był w piątek, ja w piątek w sumie byłem na badaniu kontrolnym, że już jest okej. Ale w ogóle coś mi na płuca siadło. W święta byłem chory i, i chyba tego dobrze nie wyleczyłem i mi się delikatne kurwa tego zakrętu, no tak nie lubię, jebany jest pochylony w prawo. Dohamowujesz, niesie cię na zewnątrz. A, powalony zakręt. Minus dwadzieścia jeden już. Nieźle. Mam połowę AdBlue. Ogólnie stąd po drodze do Hammerfestu będę miał, ja mam kartę Shella, na Shellach tankuję. Teraz będę miał w Ballangen. I o ile teraz będzie otwarty w Ballangen, to chyba pójdę na stację. Wezmę kawki sobie. Z kubeczkiem darmowe. Ogólnie kubek w tym roku kosztuje, to znaczy to jest akurat digital code, macie na telefonie apkę i obojętnie z jakim kubkiem pójdziecie, pokazujecie po prostu, że, że macie to. I bierzecie sobie kawę za free cały rok. trzysta czterdzieści pięć, trzysta siedemdziesiąt pięć koron. A także powiem wam, że w sumie pierwszego dnia to <laughs> już mi się to zwróciło przy tej ilości kawy, którą ja piję. No ja dziennie to no tak z pięć sześć espresso to wywalę. Spokojnie. Wywalę, wychylę. Sorry. Ogólnie tak dobrej drogi jeszcze w tym sezonie tutaj nie miałem. Tak żeby sobie na lajcie siedem dyszek iść tutaj w zakrętach, to, to nie miałem tego jeszcze w tym roku. W tym sezonie zimowym, sorry. Minus trzynaście, no kumacie to? Jak szybko zmieniła się temperatura?
No ale już się zbliżamy do, do Ballangen. Ballangen jest nad fiordem, także wcześniej widziałem, że trochę wieje i chyba nawiewa wiatr z nad, z nad morza i dlatego tak jest. Ogólnie ten trip nawet fajnie się zaczął. Przyszedłem do pracy, auto stało półtorej tygodnia. Ja robiłem co innego, mój zmiennik pojechał do Polski, nie było w sumie robocie, roboty na, na tych towarach. Chwilowo przyjeżdżam, a też były odwilże, marzło, odwilże, marzło. Przyczepa mi wmarzła, tak jakieś dobre pięć siedem centymetrów. A ja tutaj mam napęd na, na dwie osie. Nie mogłem wytargać, wiecie, tego. Podsypałem kamienia, też nie mogłem wytargać. W końcu się rozszczepiłem. Tam, gdzie stałem, sypnąłem kamień. I dopiero wtedy już wszystko, wszystkie blokady, przelanie wagi, wleczona do góry i jakoś wytargałem tą przyczepę. Pierwszy dzień pogoda była naprawdę fajna, było spoko. O, wczoraj przed Mosjonem zaczęło padać śniegiem. Za Mosjonem do tego długiego tunelu do, do Kro. E, tak walił śnieg, że no miejscami nie widziałem. Odpaliłem sobie kamerę, patrzyłem na ekran, było, było więcej widać niż ja widziałem. Nie wiem, jak to działa. Ja mam niebieskie oczy, ogólnie wzrok mam zajebiste, ale jak mam tyle bieli tego wszystkiego, ten kurz, ten śnieg, mgła, to nie wiem, trochę mi się gubią oczy w tym czasami.
På riksvei ti over Bjørnfjell er veien stengt på grunn av uvær. En ny vurdering vil bli tatt klokka null åtte null null.
No, to jest jakiś problem na Bjornfjellu już. No, coś tam stoi. Wczoraj też co chwilę przychodziły te komunikaty. Eee, na Krokmo za Fauskę. A, odnośnie jeszcze tej śnieżycy wam dokończę. I tak było... Tak było jeszcze kawałek za Mojranę. Na Saltfjella już było pięknie. Od Saltfjella było pięknie słonecznie. Do Fauske, z Fauske wyjechałem, ujechałem jakieś czterdzieści kilometrów. I przyszła śnieżyca. Też taka konkretna.
A, i trafiło mi się kurwa dwóch gagatków. A jeden był bardzo wysoki. W tunelach praktycznie wszystko zatrzymywał, masakra. E, drugi był wystraszony, bał się jechać, tylko śnieg padał. Przyczepność ogólnie była mega dobra. A ten w porywach co do siedemdziesięciu jechał. Na naprawdę fajnej drodze. Ech. Także to też się złożyło na to, że jechałem dziesięć trzydzieści wczoraj. I retarderek na maksa. Wcześniej ta droga w, Bara- w Ballangen była powalona, bo jechało się tędy. Tak, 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 całe miasteczko, tak. I dopiero tu się wyjeżdżało. Nie wiem, dlaczego oni tak długo zwlekali, żeby to zrobić, ale to był naprawdę strzał w dziesiątkę. Trwa pięćdziesiąt jeden minut z promnia. Ja to jestem powalony. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Zobaczmy, czy ktoś jest na Shellu. Jak nie, to i tak chyba. Ale nie, no AdBlue będę musiał wlać też. Ale sprawdzić można. Tylko że tutaj AdBlue nie mają. Ale chociaż paliwko sobie wlejemy. Później może w Talwiku doleję. Albo w Alcie. A jakoś tak to się zrobi. Uch. Nie widzimy się za chwilę, albo w Narwiku. Pokażę wam wjazd na firmę, bo nie wiem, czy wjeżdżaliście kiedyś w tak pojebane miejsca. Jak ja mam dostawę. No to lecimy. To to jest jeszcze nic.
Nie chcę rear cama, chcę side cama. O. Wyłączyć kontrolę trakcji. Chyba będzie dobrze. Wygląda to dobrze. Kurwa. Jebany wodospad na drodze, nie? No nie przytnął tych gałęzi, a jak tu przybiorę, to wpadnę. To jest jeszcze jeden taki powalony punkt. O, ktoś tu się władował, widzę. Dajesz Volvo. Kurwa mać. Człowiek wozi najniebezpieczniejsze możliwe rzeczy i w takie miejsca musi wjeżdżać. Aj. Dobra, więcej wam nie mogę pokazać, sorry.